Dzień dobry, nazywam się Michał Kujawski, to jest Telewizja wPunkt. Zapraszam Państwa do obejrzenia Ławy Prasowej. Moimi i Państwa gośćmi są redaktor Oliver Pochwat, Świat Rolnika Info. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam, witam.
Oraz z, oraz z nami w studiu jest Piotr Szumlewicz, Reset Obywatelski.
Witam, dzień dobry.
W pierwszej części programu porozmawiamy o tym, jak obywatele mogą kontrolować władzę oraz o wolności słowa w mediach, a także o sytuacji pandemicznej w Polsce. Prezydent Krakowa Jacek Majchrowski wytoczył proces warszawskiemu aktywiście Janowi Śpiewakowi. Chodzi o publiczne znieważenie oraz pomówienie po tym, jak aktywista warszawski opublikował na swoim kanale film, który zatytułował Największe krakowskie afery. Oddam tutaj na chwilę głos Janowi Śpiewakowi, przytoczę jego wypowiedź. Żyjemy w demokratycznym państwie prawa. Jeśli wiemy, że ktoś dostał pracę za łapówkę albo po prawomocnym wyroku znajduje pracę w miejskiej spółce, to są rzeczy, które świadczą o bardzo niskich standardach, które panują w krakowskim magistracie. Nawiązując jeszcze do tego procesu, proces na wniosek prezydenta Krakowa jest niejawny, dziennikarze nie mają wstępu na salę rozpraw. Zacznę od naszego gościa w studiu. Panie redaktorze, w jaki sposób obywatele mogą kontrolować władzę? I czy po prostu władza, jak w przypadku tutaj prezydent Krakowa, nie powodują tego, że zwyczajnie obywatele się boją?
Ostatnio jest taka bardzo ciekawa ustawa w polskim Sejmie, czy już właśnie nie jest w Sejmie, jest w Trybunale Konstytucyjnym, właśnie na temat jawności, jawności płac i w ogóle jawności środków finansowych. Co ciekawe, Sejm ją trochę przez przypadek, jak się okazuje, przyjął i ona rzeczywiście wprowadza dość dużą dozę jawności. No i ale niestety pani Manowska zgłosiła do Trybunału Konstytucyjnego i wkrótce prawdopodobnie się okaże, że ta ustawa będzie, mówiąc delikatnie, okrojona i na życzenie tak.
Trybunał, tak. Niezgodna z polską konstytucją.
pewnie pana prezesa Kaczyńskiego ona nie wejdzie w życie lub wejdzie w życie w bardzo ograniczonym zasięgu. Ja jestem osobiście i zwolennikiem jawności płac, i zwolennikiem jawności majątków, szczególnie osób życia publicznego, począwszy od prezesów spółek Skarbu Państwa, od osób w zarządach spółkach Skarbu Państwa, ale też właśnie jak chodzi o samorządy czy funkcjonowanie państwa, ta jawność i transparentność powinna być znacznie dalej posunięta i to powinna być kwestia moim zdaniem ustawowa i PiS, który dużo mówi o transparentności, tą transparentność tak naprawdę ogranicza i czasem tylko media nagłaśniają jakiś skandal, jak teraz z panem Mejzą i później jest jakaś tam dyskusja, tak? I to jest jedna część tej sprawy. Natomiast druga część związana z samym Janem Śpiewakiem i w ogóle z tym ustawodawstwem dotyczącym pomówień.
Tak, a
Jest konkretny przepis, ten przepis jest bardzo dyskusyjny i te kary są daleko idące i one są moim zdaniem niebezpieczne.
ma pan redaktor na myśli artykuł dwieście dwanaście kodeksu karnego, to, to jest artykuł, to naszym widzom dodamy, że chodzi w nim o zniesławienie.
Tak. Tak. Natomiast oczywiście z drugiej strony, bo trzeba tutaj wypośrodkować, z jednej strony to jest artykuł z prawa karnego i rzeczywiście te sankcje są wysokie.
Czy to nie jest relikt P R L u?
Znaczy ja powiem tak, w różnych krajach to jest różnie rozwiązywane. Jakieś przepisy odnośnie pomówień są w każdym kraju, tylko rzeczywiście tutaj to jest kodeks karny, w związku z tym bardzo daleko. I tutaj jedna uwaga, z tego co wiem, w kodeksie karnym jest tak, że, ta, że właściwie tajność procesu jest domyślna i dopiero ta strona, która pozywa, może się zgodzić na odtajnienie. Natomiast jak chodzi o szczegółową sprawę Jana Śpiewaka, podobnie jak teraz jest bardzo dużo ekspertów od epidemii, tak samo jest bardzo dużo ekspertów od prawa, w tym prawa karnego, więc ja nie chcę wchodzić w szczegóły i zamieniać się w rolę sądu, czy Śpiewak powinien być uniewinniony, czy nie powinien. Natomiast wydaje mi się, że odnośnie Śpiewaka są dwie sprawy, które są zupełnie czym innym. Jedna sprawa to jest robota Śpiewaka jako osoby, która wskazuje patologie związane z reprywatyzacją, szczególnie w Warszawie, ale również w innych miastach.
No tak, ma pełni funkcję takiego whistleblowera.
Tak, tak.
Mhm.
I to jest moim zdaniem bardzo pozytywna rzecz. Wydał też na ten temat książkę. A inną rzeczą jest to, jak on czasem moim zdaniem trochę za daleko idzie, powiedzmy sobie, jak on sam nazywa, w interpretacjach danych yy, sytuacji.
No tak, panie redaktorze, natomiast to, że po prawomocnym wyroku osoby dostały w krakowskich spółkach miejskich pracę, to to jest akurat prawda. To nie jest żadna nadinterpretacja Jana Śpiewaka.
Tak, tylko że, tylko że według... To prawda, tylko że według mojej wiedzy proces nie dotyczy tego, czy, czy, czy te osoby zostały obrażone i nazwane przestępcami, czy tam, nie wiem, oszustami, tylko że on zasugerował wprost, że Majchrowski jest częścią grupy przestępczej. Podobna sprawa była z jednym z polityków S L D w Warszawie. Podobne sprawy wcześniej były z kilkoma prawnikami. Czym innym jest wskazywać patologię, czym innym jest mówić o kimś, że na przykład jest częścią mafii. To drugie, jeżeli nie ma wyroków, że ktoś jest częścią mafii, można taki proces przegrać. Ja sam miałem dwa procesy z prezesami spółek Skarbu Państwa w Locie i w portach lotniczych. Ostatecznie oni te pozwy wycofali na skutek różnych nacisków, walk, zeznań w sądzie. Natomiast rzeczywiście jest tak, że prawo jest tutaj, no trzeba być, że tak powiem, ostrożnym. Jeżeli nie ma się twardych dowodów, że ktoś jest częścią zorganizowanej grupy przestępczej, a się mówi, że ktoś jest częścią zorganizowanej grupy przestępczej, czy że otwarcie wspiera korupcję, jak tutaj było, zdaje się, z tym Majchrowskim, no to trzeba uważać, no więc bym powiedział tak, ja nie znam szczegółów sprawy, być może tutaj w tej sprawie akurat Śpiewak...
Według doniesień medialnych to prezydent Krakowa zdawał sobie sprawę z wielu tych rzeczy.
Ja wiem, no tylko że to jest trochę tak, że gdyby na przykład w Warszawie nagle pojawiły się, nie wiem, mafijne grupy kiboli, dajmy na to, miasto byłoby bierne dosyć. To czy znaczy, że można byłoby o Trzaskowskim mówić, że jest częścią kibolskich grup mafijnych? No nie do końca.
Bierne, czy tylko że Majchrowski nie był tyle co bierny, natomiast ci ludzie znajdowali pracę u, w miejskich spółkach tak naprawdę, więc to nie jest bierne obserwowanie przestęp- grup przestępczych, tylko
Znaczy ja mówię, nie chcę się wypowiadać na temat tej sprawy. Mi chodzi tylko o to, że czym innym jest nagłośnienie, dziennikarskie nagłośnienie skandalu, a czym innym jest oskarżenie konkretnych ludzi, którzy jeszcze nie mają wyroków, czy nawet nie mają spraw o, o, o bezpośredni udział w procederze, bo to już jest wtedy sprawa prawna i rzeczywiście sąd to rozstrzygnie. Ja mówię, że czasem w innych sprawach, bo to ja nawet dobrze nie znam w tej sprawie Wierzbickiego, zdaje się, że Śpiewak przegrał. Nie dlatego, że wskazywał jakieś patologie w Warszawie, które były oczywiste i Warszawa straciła na tym strasznie dużo pieniędzy, tylko że wprost zasugerował, że Wierzbicki jest częścią jakiejś zorganizowanej grupy przestępczej, a to trzeba udowodnić, no bo to jest mocne posądzenie.
no to już jest semant- też trochę o semantykę zakrawa.
Tak, tylko że to jest, wa- to jest ważne, że tak powiem, szczególnie względem osoby, która słyszy, że jest częścią na przykład mafii.
Um, mam teraz też, chciałem o to zapytać redaktora Olivera Pochwata. Panie redaktorze, czy niejawne procesy oraz artykuł dwieście dwanaście kodeksu karnego nie powodują tego, że de facto obywatelom zamyka się usta i ciężej się kontroluje władzę?
Znaczy z tym jest problem, <clears throat> odnosząc się do sprawy pana Jana Śpiewaka. Ja oczywiście mówię wprost, że pan, pan Śpiewak nie zawsze reprezentuje te poglądy, które są bliskie mojemu sercu, ale muszę naprawdę oddać mu szacunek i mówię to wprost. Szacunek dla Janka Śpiewaka za to, co robi, jeżeli chodzi o swój aktywizm, czy chociażby o nagłaśnianie patologii, które mają miejsce w miastach, chociażby w Warszawie. Natomiast dla mnie jako dziennikarza, ale też komentatora zarówno spraw politycznych, czy też społecznych, jest to skandaliczne, że ta sprawa jest niejawna. Owszem, ona, do, ona się odbywa na zasadzie powództwa cywilnego, ale to jest taki sprytny zabieg, bo jednak pamiętajmy, że prezydent Majchrowski, no to jest prezydent Krakowa, więc to tutaj, gdyby był prezydentem Krakowa, spokojnie mogłaby być ta sprawa transmitowana z uwagi na chociażby obowiązujące prawo, ale też podstawową rzecz jako prawo, które, prawo dostępu do informacji.
Interes społeczny, tak.
I tutaj można się powołać na ważny czynnik spo-, społeczny, no ważny czynnik społeczny, ale że jeżeli to już jest sprawa prywatna, no to należy z tego zrezygnować. No tutaj muszę przyznać, że dobra robota dla adwokata, bo naprawdę bardzo ładnie to, ładnie to zrobił. I teraz tak, jeżeli chodzi o, o to, co pan redaktor spytał, czyli o te wszystkie artykuły prawne dotyczące pomówień, czy dotyczące wolności słowa, należy przede wszystkim się zastanowić, czym jest wolność słowa i gdzie się kończy wolność słowa. Bo nie oszukujmy się, ale ludzie piszący ustawy celowo na nas nakładają różnego, ograni-, różnego rodzaju ograniczenia w naszej wolności. Dlaczego? Bo moja wolność nie może się odbywać kosztem twojej wolności. I nie mogę wypowiadać w przestrzeni publicznej rzeczy, które są kontrowersyjne, wzywają do prześladowania określonych grup religijnych, rasowych, wyznaniowych, czy też nie mogę pomawiać innych osób. I teraz tak, jeżeli Jan Śpie-
Tylko czy kontrola społeczna jest pomawianiem osób, które pełnią funkcje publiczne?
Zgadza się, zgadza się. I teraz tak, e, tak jak wcześniej wspomniałem, ja do Janka, Janka Śpiewaka mam szacunek, ale to nie jest jego pierwszy proces. Przypomnijmy, że on w przyszłości chyba miał, by nie skłamać, około dwudziestu dwóch do dwudziestu pięciu procesów i wszystkie dotyczyły pomówienia.
Jak nie więcej, tak.
No więc teraz się powinniśmy zastanowić, czy rzeczywiście, bo ja wiem, że Jan Śpiewak ma dosyć ostrą retorykę, no ja się z tym się zgodzę, no ale powinien troszkę wyhamować, bo co innego jest, jeżeli mamy gangstera, który był w grupie przestępczej, to możemy o nim powiedzieć gangster, bo są na to wyroki sądowe. A co innego, jeżeli mamy prezydenta Krakowa, co do którego nie, nie toczyły się żadne postępowania prokuratorskie w zakresie przynależności, a ktoś mówi takie rzeczy. Więc w tym momencie ktoś się może poczuć obrażony. Dlatego powiem Państwu, że prawo polskie jest dosyć no, dziwnie skonstruowane. Nawet nie wiem, czy Państwo wiecie, że e, załóżmy, ja jestem złodziejem i nikt o tym nie wie. Ale jeżeli któryś z panów redaktorów by powiedział, że słuchajcie, redaktor Pochwat to złodziej, to ja mogę państwa podać do sądu naruszenie dóbr osobistych. No takie na przykład są aspekty polskiego prawa. Natomiast wracając do sprawy Janka Śpiewaka.
W mnie troszkę powinien przystopować, bo jednak pamiętajmy, że mówienie takich rzeczy...
Tylko czy gdyby,
Tak? Halo, halo, proszę?
tylko czy gdyby faktycznie przystopował, chciałbym zwrócić uwagę na to, że większość tych procesów, o których pan wspomniał, Jan Śpiewak wygrał. Druga rzecz, czy faktycznie gdyby nie ta ostra retoryka, to czy jego działalność byłaby skuteczna i faktycznie ludzie by się dowiedzieli o tych wszystkich nieprawidłowościach, o których Jan Śpiewak często mówi?
Jeżeli jest to taktyka Janka Śpiewaka, to jest to dobra taktyka, bo rzeczywiście podejrzewam, że gdyby Jan Śpiewak też nie stosował takiego ostrego języka, to chociażby ta słynna afera reprywatyzacyjna, która miała miejsce w Warszawie, nie przebiłaby się do opinii społecznej, nie przebiłaby się do, do społeczeństwa. No ale jednak ja powiem wprost, ja troszkę się tego nie boję, ale wszyscy wiemy o tym doskonale, że w Polsce rządzą układy, układziki i ręce ręce myją, więc pytanie, do, do kiedy instytucje będą łaskawe dla Janka Śpiewaka? I tu bardziej chodzi o to, żeby po prostu Jan Śpiewak nie wszedł naprawdę w ogromną minę.
Jeśli chodzi o, o aferę reprywatyzacyjną, to przypomnę tylko, że Jan Śpiewak jest jedyną skazaną osobą w tej aferze za nagłośnienie.
No właśnie, no właśnie.
Tylko że bo, bo tu mi się wydaje, że są dwie sprawy. Jedna sprawa to jest funkcjonowanie sądów, a druga to funkcjonowanie przepisów. Sądy generalnie rzecz biorąc mają stać na straży prawa, również na straży tego prawa, które może nam się nie podobać. Jak wiemy, w Polsce ustawodawstwo reprywatyzacyjne z różnych przyczyn, które uwikłane są różne ekipy, jest jakie jest i to, że nie wprowadzono w zasadzie cały czas dużej ustawy reprywatyzacyjnej, to jest pewien interes różnych partii politycznych, w tym PiSu, który woli grillować nieuczciwych polityków czy nieuczciwych jakichś tam właśnie ludzi, którzy obracali tymi nieruchomościami, niż po prostu ustanowić spójne prawo, które zamyka temat i to jest de facto od lat.
Tak. To prawda, ale tak jeszcze wracając tylko do wolności słowa i kontroli um, urzędników publicznych e, przez obywateli. W jaki sposób w takim razie obywatele mogliby skutecznie kontrolować? Nie mówię tylko o działalności mediów, ale chociażby organizacje pozarządowe czy aktywiści.
Ale ja, ale dam, dam, mhm. Tak, ale dam jeden, dam, dam jeden przykład, bo ostatnio był w T V N dwadzieścia cztery w czarno na białym materiał odnośnie tego, jak, jak członkowie spółek Skarbu Państwa wysoko postawieni płacili na kampanię Prawa i Sprawiedliwości, tam różne kwoty. Dla mnie to jest ciekawy temat, bo na przykład pan Rafał Milczarski, prezes Lotu, zapłacił tak. pięciu politykom PiSu. I teraz zwróćmy uwagę, jak ten materiał w T V N był skonstruowany. To były de facto czyste fakty. Tam nawet nie pojawiły się żadne słowa, że to jest korupcja, że to są kryminaliści. My jako związek, bo jestem też tutaj dziennikarzem, ale jestem też liderem związku zawodowego, myślimy, czy, czy nie zgłosić do prokuratury sprawę na przykład pana Milczarskiego za te przelewy. Zastanawiamy się, tak? Natomiast sam materiał dziennikarski T V N był bardzo mocny, oskarżał, opinia publiczna myśli, Jezus Maria, co za straszliwa korupcja, ale nie pojawiły się stwierdzenia typu, że na przykład Milczarski, Morawiecki to jest zorganizowana grupa przestępcza i Morawiecki jest jak Al Capone, bo oni wiedzą, że mógłby być proces. Więc to jest ta różnica. De facto materiał T V N-u całemu społeczeństwu polskiemu powiedział, zobaczcie, to jest de facto, no co to jest za system w ogóle? I większość, która oglądała, tak zareagowała. Ale gdyby powiedzieli to słowo, które mówi Jan Śpiewak, pod tytułem, zobaczcie, to jest mafia, to pewnie już mieliby pozew. I w gruncie rzeczy uważam, że Śpiewak, robiąc to, co robi, kawał dobrej roboty, cały czas by ją robił, gdyby nie przekraczał tej granicy. Jeżeli on pokazuje pewne powiązania, to niech ludzie sami sobie wyrobią opinię, kim jest pan Majchrowski, a nie, że on musi mówić Majchrowski, ty, ma, ty mafiozo, ty zbrodniarzu, bo wtedy jest pozwany i przegra. A tak to po prostu nagłaśnia fakt i, i tak robi dobrą robotę, więc to jest ta granica właśnie.
Znaczy przegra to zobaczymy, bo niekoniecznie niewiele, większość, tak, jednak w większości, w większości przypadków jest po tej wygranej stronie w sądach.
Nie, okej, ja mówię nie, bo w pewnych rzeczach przegrał, sorry, być może tutaj wygra, ale w pewnych rzeczach przegrał w pewnych sprawach.
E, przejdźmy jeszcze do drugiego tematu. E, w ciągu ostatniej doby zanotowano ze względu na pandemię kowida ponad czterysta śmierci, liczby zachorowań są ogromne, chorują i umierają głównie niezaszczepieni. Pojawia się problem z fałszywymi certyfikatami covidowymi. E, Zapytam redaktora Olivera Pochwata, co możemy w tej sprawie zrobić w obecnej sytuacji pandemicznej, żeby jakoś polskie państwo z tego wyszło, a przede wszystkim, żeby obywatele nie umierali.
Znaczy ja powiem tak, no ja jeżeli chodzi o kwestię kowida, to staram się być bardzo ostrożny, no bo tu mamy naprawdę niezłą wojnę pomiędzy zaszczepionymi i niezaszczepionymi. Co należy zrobić?
No, dane są jasne.
I dane są jasne, oczywiście, że są jasne. Tylko szanowni państwo, każdy człowiek jest kowalem swojego losu. I mówię to wprost. Z drugiej strony każdy obywatel łoży na służbę zdrowia, więc nawet jeżeli ktoś nie chce się zaszczepić, to ma prawo z tej, z tej, z tej służby zdrowia korzystać. Ja wiem, że to, co teraz mówię, to jest kontrowersyjne, tak? Dochodzi przecież jeszcze kwestia tego, że
To prawda, ale też osoby niezaszczepione zagrażają tym, którzy nie mogą się szczepić na przykład z powodów medycznych.
z drugiej strony mówię wprost, ja jestem osobą niezaszczepioną, bo nie mogę się zaszczepić ze względów medycznych. To czy jestem gorszym obywatelem, czy nie? Bo w, w ocenie niektórych jestem gorszym obywatelem, bo jestem, prawda, foliarzem, płaskoziemcą, bo nie chcę się zaszczepić, a nikogo nie interesują moje względy medyczne. Więc o tym też warto powiedzieć, że takie grupy ludzi są w społeczeństwie. I też należy to brać pod uwagę. I na przykład tym ludziom nie wolno mówić, że nie możecie wejść tu albo tu. No tutaj dochodzi przy okazji z tym kowidem no, do różnego rodzaju jakichś tam patologii, mieszania zdań, opinii. Natomiast jeżeli chodzi o, o wystawianie, czyli sedno naszej sprawy, wystawianie paszportów covidowych, fałszywych, albo nawet nie fałszywych, prawdziwych, ale się okazuje, że tylko jest naklejenie plasterka. Tak, no to tym, tym, tym procederem powinny się zająć odpowiednie służby państwowe. I to należy podkreślić. I w tym temacie ja oczywiście taki proceder będę zwalczał, bo jest to karygodne i przede wszystkim no to jest celowe działanie, które no jednak zmierza do jakby do zaburzenia jakiegoś po, po, porządku publicznego, czy nawet do w skrajnych przypadkach rozprzestrzeniania tej epidemii. I tu rzeczywiście uważam, że to skandaliczne i tym procederem powinny się zająć odpowiednie służby państwowe.
Dziękuję bardzo, redaktorze.
No tutaj, że tak powiem, Jestem, że tak powiem, na tyle wściekły, że czasem używam terminów, które może by mnie na proces narażały, jeżeli chodzi o funkcjonowanie polskiego państwa w tej sprawie, bo rzeczywiście uważam, że to, co robi rząd, jest karygodne po prostu. W dwa tysiące dwudziestym roku byliśmy jedynym krajem w Unii Europejskiej, gdzie spadły wydatki na ochronę zdrowia. Obecnie jesteśmy na ostatnim miejscu, jak chodzi właśnie o ochronę zdrowia, a moim zdaniem gospodarka powinna być właściwie przekierowana na ochronę zdrowia. Ona nie, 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 nie dość, że nie została przekierowana, to jeszcze, jak mówię, spadła rola ochrony zdrowia. Więc to jest jedna sprawa, która jest bulwersująca. Druga sprawa, trochę chyba ad vocem do tutaj mojego dyskutanta, jesteśmy chyba jedynym również krajem w Unii Europejskiej, który właściwie nic nie robi, jak chodzi o tą kolejną falę.
To prawda.
I rzeczywiście skutki są takie, że wskaźnik śmierci za ostatnie dwa tygodnie, nie jestem pewien, ale już chyba jest największy w Unii Europejskiej lub w trzech, lub wśród w pierwszej trójce, bo kilka dni temu byliśmy bodaj na piątym miejscu od końca, ale te wskaźniki w międzyczasie się zmieniły.
Tak, jest to bardzo niepokojące.
Tak, bo, bo, bo umiera już ponad czterysta osób dziennie i jest to śmierć moim zdaniem całkowicie zbędna. Co robić? No moim zdaniem zdecydowanie jednak trzeba wprowadzić jakieś restrykcje dla osób niezaszczepionych. Takich osób, które z przyczyn medycznych nie mogą się szczepić, to jest, nie znam dokładnie procentów, ale to jest rzędu zero przecinek zero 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 jeden, co nie znaczy, że te osoby powinny być dyskryminowane, ale w takim razie, no cóż, te osoby muszą w takim razie się de facto permanentnie testować. Pamiętajmy o tym, że prawo pracy obecnie tak funkcjonuje, że osoby, które są chore, na przykład na anginę, grypę czy jakieś inne szczególnie schorzenie zakaźne, nie mają prawa iść na zwolnienie, one mają obowiązek iść na zwolnienie, dlatego że są niebezpieczeństwem dla kolegów i koleżanek z pracy. No, szczególnie jeżeli chodzi o ochronę zdrowia, to osoba, która przyjdzie chora do pracy, może zabić innych, dosłownie zabić innych i lekarz, który się na przykład nie szczepi, moim zdaniem jest po prostu przestępcą potencjalnym, dlatego że przychodzi i może mordować ludzi w sensie jak najbardziej dosłownym. Osoby, które tam są w ciężkim stanie, na przykład dzieci, które się w ogóle nie mogły zaszczepić. W związku z tym nie ulega dla mnie wątpliwości, że jakieś restrykcje powinny być wprowadzone. Najlepiej, żeby to jednak były, żeby, żeby to jednak były brak wstępu dla osób niezaszczepionych do kin, teatrów, basenów, czy ewentualnie, okej, te zero przecinek zero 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 jeden procent osób, które się nie mogły zaszczepić, niech okazują specjalne tutaj od lekarza jakieś zaświadczenia, ale one w takim razie będą musiały się permanentnie testować. No niestety mamy taką sytuację. Brak szczepienia dzisiaj na koronawirusa jest de facto potencjalnie chorobą, jest zagrożeniem życia i śmierci dla tysięcy ludzi. No niestety wskaźniki są tutaj nieubłagane.
Tak, tak wiemy.
Tam, gdzie nie ma żadnych restrykcji, czyli na przykład w Polsce, no tych przypadków śmierci, bo głównie chodzi o śmierć tak naprawdę. To jest bardzo ważne, bo się, bo właśnie jacyś koronasceptycy tak zwani mówią, że no co to jest, bo i tak wszędzie chorują. To porównajmy sobie. W krajach, w których jest masowa zaszczepialność, tam przypadków jest nawet podobnie dużo co w Polsce, na przykład natomiast przypadków śmierci jest dwadzieścia razy mniej.
Umieralność jest bardzo niska, tak. Tak.
I warto jeszcze jedno, jedno zdanie pamiętać o tym, no to jest banał, ale jeżeli ludzie się nie będą szczepić, to będą wypełniać szpitale i będą doprowadzać do śmierci ludzi, którzy są chorzy na serce, na nowotwory i to miało miejsce w pierwszej fazie koronawirusa, w drugiej i będzie miało dzisiaj.
I zatoru służby zdrowia, tak.
Polska jest krajem, który ma prawie najwyższy odsetek Ponadwymiarowych zgonów w Unii Europejskiej rok do roku.
A jak? Tak, to prawda, zmarło, zmarło sporej wielkości miasto w, w ubiegłym roku.
To jest katastrofa. No tam rok do roku w pewnym momencie było pięćset czterdzieści tysięcy osób śmiertelnych, a w poprzednich latach to było poniżej czterystu. No to jest katastrofa.
Dobrze, i tym zamkniemy część pierwszą naszego programu i zapraszamy do obejrzenia części drugiej.